Joanna Opozda, znana polska aktorka, stała się centralną postacią wielu kontrowersji związanych z jej życiem osobistym. W ostatnich latach jej publiczny wizerunek związany był nie tylko z rolami na ekranie, ale również z burzliwymi relacjami, jakie miała z ojcem swojego syna, Antkiem Królikowskim. Para, mimo że przywitała na świecie syna Vincenta, szybko zakończyła swój związek, a ich publiczne wymiany zdań jedynie podsycały zainteresowanie mediów. Joanna, energiczna 37-latka, od długiego czasu angażuje się w aktywność na Instagramie, dzieląc się doświadczeniami z życia matki, trudnościami związanymi z alimentami oraz emocjami, które towarzyszą jej podczas samodzielnego wychowywania syna. Jednak niedawno jej obecność w sieci nagle się zmniejszyła, co zaniepokoiło wielu jej fanów. Co się wydarzyło? Pod koniec sierpnia, choć jej aktywność na Instagramie znacznie osłabła, Joanna postanowiła zorganizować sesję Q&A, czyli coś w rodzaju interaktywnego spotkania z fanami, gdzie mogli zadawać jej pytania. Zapewne wielu z nich z niecierpliwością czekało na odpowiedź na pytanie dotyczące jej nieobecności w mediach społecznościowych. Jedna z internautek z pełnym uzasadnieniem zadała jej pytanie: Pani Asiu, dlaczego pani na tak długo zniknęła z Instagrama? Smutno było. Joanna w odpowiedzi zdradziła, co spowodowało jej milczenie. Miałam parę spraw do ogarnięcia i czasami dobrze sobie odpocząć, napisała, co sugeruje, że intensywne tempo życia, z jakim się zmagała, zmusiło ją do chwilowego wycofania się. W ostatnich latach Joanna miała wiele na głowie. W marcu tego samego roku, tuż przed Wielkanocą, zajęła się swoim zdrowiem, lądując w szpitalu, gdzie przeszła operację. Ostatnie 3 lata żyłam w biegu, dosłownie i w przenośni. To wszystko z całkowicie uszkodzonym więzadłem krzyżowym przednim, pękniętą łąkotką i problemem z kolanem, który ignorowałam przez bardzo długi czas, pisała wówczas na swoim profilu, dając wgląd w trudności, z jakimi musiała się zmierzyć. Joanna sama przyznała, że przez ciągły pęd życia nigdy nie znajdowała idealnego momentu na to, aby zatroszczyć się o siebie. Dopiero ostatnie wydarzenia, w tym operacja, zmusiły ją do przemyślenia swojego stylu życia. Aktorka wraca do formy i sukcesywnie dodaje nowe zdjęcia na swojego Instagrama, na których często można zobaczyć jej synka Vincenta. Choć Joanna boryka się z osobistymi wyzwaniami, jej pasja do pracy oraz chęć bycia dobrą matką inspirują wielu jej obserwatorów. Na pewno czekają na kolejne aktualizacje z jej życia, które będą świadectwem, że po burzy zawsze przychodzi spokój.